I teraz w następnym referacie pan doktor Jerzy Kicki będzie nas zachęcał do inwestowania na Ukrainie, tak?
Tak, postaram się, choć może nie wszystkich tutaj zadowoli moje wystąpienie. Chcę powiedzieć o takim projekcie Lubelya, który tak tajemniczo tu nazwałem, a on pochodzi od nazwy miejscowości, gdzie znajduje się w tej chwili kopalnia w budowie. Ja myślę, że na sali jest też dyrektor techniczny tej kopalni, pan Jarosław Humen, i serdecznie go niniejszym witam. Projekt jest bardzo w dużym obszarze przedmiotem zainteresowania naszych przedsiębiorstw i stąd chcę mu poświęcić kilka słów, aczkolwiek zdaję sobie sprawę, że niektóre informacje, które w tej chwili już posiadam, no z różnych względów nie mogę przedstawić. Natomiast samo przedsięwzięcie wydaje mi się na tyle atrakcyjne, że warto o nim powiedzieć, bo znajduje się po pierwsze, tak jak sobie powiemy, tuż poza granicami Polski i jest no, takim wyróżniającym się projektem, jeżeli chodzi o działania w zakresie złóż na Ukrainie, o czym mówił tu też zresztą pan prezes Ochab. Króciutko o tym projekcie. Lokalizacja nomen omen, obszary górnicze tej kopalni nazywają się Lubelska 1, Lubelska 2. Stan aktualny i atuty tego przedsięwzięcia. Miałem przyjemność też z kolegami z mojego zespołu, który współpracował i współpracuje też z kopalnią, być na budowie tej kopalni, kilka takich refleksji, no i oczywiście problemy, które są do rozwiązania, aby ten projekt znalazł, że tak powiem, uznanie. Lokalizacja, jak widzicie Państwo, to jest tuż przy granicy polskiej, mniej więcej 40 km od Lwowa, 15 km od takiej miejscowości Żółkiew, którą znamy wspaniale z historii, przepiękne miasteczko odnowione i w odległości mniej więcej 15 km jest realizowana budowa tej kopalni. To są atuty, które wymieniła strona ukraińska na swojej stronie internetowej. Duże, dobrze rozpoznane zasoby wysokiej jakości węgla, możliwość poszerzenia przedsięwzięcia, wysoko kwalifikowane kadry. Na ten temat dwa słowa, mianowicie w pobliżu likwidowane są kopalnie Wołyńskie. I to są kopalnie, które albo wyczerpały zasoby, albo eksploatują je w warunkach, które znacznie odbiegają od tego projektu, stąd też pozyskanie kadr tu nie stanowi problemu. Duży potencjał oczywiście wzrostowy bazy zasobowej, o czym tutaj powiem jeszcze, unikalność w pewnym sensie tego złoża, konkurencyjne koszty, korzystne warunki, no i plan produkcji, który dzisiaj z różnych względów wydaje się nierealny, ponieważ istnieją opóźnienia przede wszystkim w budowie szybu. Lokalizacja jeszcze przybliżona, tu Państwo widzicie tą miejscowość Lubelya i położenie tego złoża, tak jak ono figuruje, to jest cały ten obszar i w kierunku granicy kolejne obszary, które będą ewentualnie przedmiotem potencjalnego rozpoznania. To jest taki widok mniej więcej, na jakiej odległości to złoże znajduje się od kolejnej kopalni, czyli od kopalni Bogdanka, która tu jest położona w pobliżu granicy. Nie jest to odległość zbyt duża. W każdym bądź razie najbliższe przejście graniczne, którym przekraczamy, jadąc w kierunku tego obszaru górniczego, to jest Rawa Ruska. Tu Państwo widzicie, to jest Lubelska 1, Lubelska 2 i kolejne obszary, w tej chwili rozpoznawany obszar Lubelska 3, Lubelska 4, Lubelska 5, aż sięgający tutaj granicy. Stan aktualny, właścicielem koncesji na eksploatację złóż jest CCI Lubelya. Tu jest pewna trudność, bo spółka jest grupą holdingową, posiada również spółki zarejestrowane w Anglii i na Cyprze. Złoże jest stosunkowo dobrze, a nawet bardzo dobrze rozpoznane otworami wiertniczymi z powierzchni. 433 otwory w siatce 500 na 500, miejscami to jest nawet siatka 250 na 500. No i oczywiście ilość otworów, które wykorzystano do oszacowania zasobów, to jest 431. Pozwoliłem sobie posłużyć się tu danymi z takiej opinii, którą przygotowywałem dla strony ukraińskiej, mianowicie to są zasoby wydobywalne, które strona ukraińska wykazuje. Wydobywalne w tym sensie posługuje się taką nazwą, że to jest wydobycie brutto, czyli wydobycie po stronie bazy zasobowej plus skała płona, no i węgiel handlowy na poziomie, to co nas najbardziej interesuje, około 104 milionów Ton. Według firmy Wardell Armstrong, która przygotowała też swoją opinię, jest to nieco mniej, ale w każdym bądź razie to jest ten mniej więcej poziom, który został już potwierdzony, a nawet, jak za chwilę powiem, z pewną tendencją wzrostową. Trzy pokłady węgla koksującego, głębokość od 700 do 850 metrów, miąższość to są wszystko pokłady cienkie 0,7 do 1,8 metra. Atutem jest w tym momencie nie tyle miąższość, co mały kąt upadu i jak za chwilę zobaczymy, ten pokład najciekawszy N7 zaznaczony kolorem żółtym, to jest praktycznie prawie poziomy. Powyżej dwa pokłady, które są, że tak powiem, rozszczepionymi pokładami. Udostępnienie dwoma szybami w bloku numer 1, czyli w tym Lubelska 1, w obszarze 2 to jest już poziomymi wyrobiskami, które są pociągnięte centralnie od szybów, zlokalizowanych w tym bloku pierwszym. No i podstawowy system eksploatacji, system ścianowy z zawałem skał stropowych. Ściany prowadzone w różny sposób po wzniosie, po upadzie, po rozciągłości, zdecydowana większość po rozciągłości tych ścian o bardzo dużych i atrakcyjnych wybiegach. Niepotwierdzone zostały tymi otworami zbyt duże zaburzenia tektoniczne. Docelowe wydobycie kopalni to jest poziom 4,2 miliona ton, przy wydobyciu brutto 5,2. To jest poziom poniżej obecnej Bogdanki, która wydobywa 5,8, a wkrótce będzie wydobywała w 2014 roku około 15 milionów ton węgla brutto. Przewiduje się tutaj eksploatację dwóch ścian w pierwszym roku eksploatacji, to jest ten pokład 1,8, dwie ściany kombajnowe i kolejne trzy ściany, kolejna trzecia ściana to już strugi i w dalszej konsekwencji to będzie generalnie eksploatacja przy wykorzystaniu strugów. No, wielkość całej bazy i wielkość bazy zasobów przemysłowych Państwo tutaj widzicie, czyli czas istnienia tej kopalni to około 40 lat. Niewątpliwie korzystne warunki górniczo-geologiczne, możliwość zastosowania tych wysokowydajnych kompleksów zmechanizowanych, położenie geograficzne też wydaje się być tutaj atutem, no i obecność to, co podkreślała strona ukraińska. Teren jest zupełnie niezagospodarowany, to są wioski. Wizyta nasza na tej kopalni, jesteśmy przed tablicą informacyjną. Tak ma wyglądać ta kopalnia lubelska 1-2 w wizji projektantów. Projektanci to przede wszystkim grupa pracująca w tej chwili właśnie pod kierownictwem pana dyrektora Humena w miejscowości Żokwa. No, teren jest zdejmowany humus, droga dojazdowa To są obiekty, które już, że tak powiem, istnieją. W tej chwili pewnie to zaangażowanie w tym roku będzie być może jeszcze większe. Dalej widoczna w tle wiertnia ArcelorMittal Steel, który swoimi, że tak powiem, przy pomocy odwierconego otworu potwierdzał tą jakość węgla i ta jakość węgla, czyli węgla koksującego 35,1, czyli tej u nas bardzo takiej oczekiwanej jakości, została potwierdzona. No, czeka ten piesek na inwestora potencjalnego. Problemy, które tu są do rozwiązania, to są problemy bardzo istotne, które rozwiązuje w tej chwili inwestor. Zasilanie w energię przede wszystkim, transport węgla do zakładu przeróbki. No, to, nad czym między innymi my też pracujemy, to jest kwestia zagrożeń naturalnych, potwierdzenia tej jakości węgla i skali jego występowania. No i nie da się ukryć, że o całym przedsięwzięciu na pewno rozstrzygną problemy prawne. Zwracał na to uwagę pan prezes Ochab. Te problemy prawne będą skomplikowane przede wszystkim z tego tytułu, że złoże jest w rękach holdingu, który ma również swoje spółki poza granicami Ukrainy. Jak myślę, że też dokładnej badań w sensie prawnym i finansowym będzie wymagała cała sytuacja na Ukrainie. No jest to pierwsza prawdopodobnie o takiej skali możliwa inwestycja. Myślę, że bardzo, bardzo interesująca, ale jak Państwo widzicie, wyzwań tutaj też przed tą inwestycją jest bardzo dużo. Tytułem takiego, myślę, sygnalnego wywołania tego bardzo ciekawego tematu dla części z Państwa ten temat był znany, ponieważ grupa ukraińska też prezentowała tutaj w trakcie swojego pobytu w niektórych firmach to złoże. Bardzo dziękuję Państwu.